Hej wam wszystkim serdecznie, z tej strony oczywiście Bajtek wraz z Tomaszem Radioactive Tomaszewskim w kolejnym odcinku Beta na Gąsienicach. Tym razem będziemy zagłębiać, zgłębiać tajniki dżungli, która jest nową mapą, dodaną, no powiedzmy sobie niedawno. Tomasz, jakie masz zdanie?
A tak.
Tak.
<laughs> Nie, ogólnie...
<laughs> Brawo, brawo!
Tak.
Słuchajcie, pogramy sobie tym razem czołgami z ery drugiej. Ja wezmę K W jeden, Tomasz weźmie chyba sto dwadzieścia dwa, tak sądzę.
Nie, T sześćdziesiąt pomarańczowe. <laughs>
<laughs>
Serio. <laughs>
Lol. <laughs> Co ty?
To jest kamuflaż.
Tak? Szczególnie, nie, w ogóle cię nie widać, wiesz?
W ogóle, w ogóle człowieku.
Jesteś totalnie niewidoczny.
Ja dosłownie na tej drodze nie zauważam się.
Jesteś totalnie niewidoczny.
Nie widzę w ogóle, z czołgiem jadę.
Wyglądasz jak, wyglądasz jak skrzat przy mnie. Wiesz o tym? Zobacz, jak taki mój piesek, piesek na tej. Na smyczy.
Tak.
<laughs> Weź jeszcze ten, weź zaszczekaj.
Sam se szczekaj, to jakieś...
No zaszczekaj!
Ty i te twoje perwersje.
No weź zaszczekaj. Mów, co tam dostrzegasz. Będę cię wspierał. I will support you.
No to jedź pan za mną szybciej.
Nie.
Trzeba zająć, trzeba.
Czekam na innych. Ja wiem, ja wiem, co tam na nas czeka. <laughs> Widać to ewidentnie.
Przyjaciele.
Na pewno.
<laughs> Pełno przyjaciół.
Ja się wycofam do lasu i tam będę prowadził ostrzał.
To jest stumilowy las, a tam Kubuś i przyjaciele czekają.
Zginiesz za jakieś dwadzieścia sekund, możesz odliczać.
Coś. Nikt mnie nie zauważy z moim kamuflażem.
Raz, dwa, trzy. Że dopisuję dzisiaj humor, tak?
No.
<laughs>
<laughs> Nikt mnie nie widzi.
Ale ależ z ciebie Crazor. O, T trzydzieści cztery jedzie ci pomóc. Ja z kolei będę cię supportował z tych skałeczek. Udzielę ci wsparcia ogniowego. Zobaczymy, jak to się spisze.
Widziałeś? Ja mówiłem, że...
Skały są nieco lepsze, rzeczywiście od tych, co jest przykładowo na Irlandii, czyli Ash Rivers.
No.
Dobra, F cztery, o tego się najbardziej boję. I to tam jest?
Widzisz? Ja ci mówiłem, że to ten kamuflaż, on odbija ten. To jest kamuflaż stealth.
Steel.
Stealth.
Steel.
Przynajmniej tak w telewizji gadają, stealth.
Stealth?
Tak.
Stealth się mówi stealth? Zawsze myślałem, że steel.
Jadę w stronę C. A co?
A co? Atakuj! Atakuj wroga!
Nikt mnie nie zauważy. Widzisz, nikt mnie nie widzi.
Ale ty, po, ale ty pomykasz.
Ani jednego strzału nie, nie, nie widziałem w moją stronę.
No właśnie jest coś i mało tutaj. <laughs> Wyczuwam lekkie zaniepokojenie. Coś na lewo ciekawego? Co na plaży słychać?
A na plaży...
Jakieś może, nie wiem, jakieś Ewa Grodzka i koleżanki się wylegiwują, czy coś takiego.
Plaży słońce nas smaży. Nie, e, ogólnie Panzer cztery F dwa gdzieś tam sobie śmiga. Jadę mu na dupę wjechać. A co?
Dziwne. Ojejciu, bajtuś. Weź poprawkę.
Oj, coś obok jest. Panzer cztery C, a co?
Weź poprawkę na dystans.
Au.
Jeszcze. O! Chłodnicę mi uszkodzili.
A co masz uszkodzone?
Chłodnicę i stoję prawie że w miejscu.
Jadę...
Dobrze, dobrze. Dobra. Dobra, super! Uhu! Dawaj, teraz, ognia! Mogę tu stać teraz, jako bunkier. O, Bajtuś, jak ty strzela.
Jadę na B.
<laughs> Ja się do czołgu nigdy nie nadawałem.
Wypchnąć cię kawałek jeszcze? Czy styknie ci?
On tam dalej idzie. Dawaj jeszcze trochę wypnij mnie. Wyp, wypnij mnie. Mocno. Pchaj ile wlezie. Dobrze, dobra, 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 dobra.
Nie ruszaj.
O, to ja? A nie, to nie ja. <laughs> To T trzydzieści cztery.
Jadę na B. Spróbuję coś im pomóc.
A ja sobie postoję i będę próbował tutaj raportować sytuację. Tomaszu, widzisz coś? Coś ciekawego?
Eee, coś na plaży. Panzer cztery C.
Ja jestem niczym działo na wybrzeżu Normandii. Obserwuję wszystko dookoła. Chociaż nic nie widzę, to stoję w miejscu. Biedny silnik. Dobra, widzę. Przede mną jest Aus Sturmgeschütz.
Ja siedzę i czekam, aż wyjedzie ktoś z B.
Nie tam. Niestety. Jeszcze wyżej? Czy ja ich to w ogóle dostrzegę kiedykolwiek?
A zginę.
A może nie?
Gdzie oni są? Tam schowani. O! O! Ho, ho!
Dobra. Jedna F dwa zniszczona.
Trafiłem go! Podpaliłem go! Pali się. Czy będzie frak? Drugi zniszczony! Proszę cię bardzo.
Good. Tam jeszcze, jeszcze F dwa jedna jeździe.
Tomaszu.
Jeździe.
Jeździecie w moim kierunku?
Nie, w stronę kapa naszego.
Dobrze.
Nie wygląda to zbyt fajnie. I jeżdżą, jadą nawet dwie chyba.
Dobra, mam. Mam. Cel nie został uszkodzony. Przecież miał się spalić. Miał, on miał się spalić.
Nie.
O! Niedobrze, zostałeś podpalony. Tam coś jeszcze jedzie. No dobra. Stoję w miejscu już. <laughs> Weź teraz wypchnij do przodu.
Dobra.
Chodź tu.
Co, co?
Chodź tu i mnie wypchnij znowu.
Daleko. Za daleko.
Daleko, no wiem daleko, nie przejmuj się nimi. Chodź tutaj, tu będziesz bezpieczniejszy. Masz, masz bunkier przed sobą, możesz mnie pchać do przodu. O właśnie, to jest genialny pomysł. Pchaj do przodu, ja będę strzelał. <laughs> I witamy was. A, A, Ash River, Ash River, Ash River. Pogramy se. Zobaczymy, co nam przyjdzie. Cóż bierzesz? Ja se zamierzam skorzystać, zamierzam, zamierzam skorzystać tym razem z K W dwa, nie, K W jeden cały czas. Potem pokażę wam samolociki, które są troszkę, troszkę, no, przy obecnej mapie napakowanej po całości działami przeciwlotniczymi.
Zobaczę. Działkami.
No są trudne do grania na tej mapie. Bardzo trudne, bym powiedział. Ash River, Ash River i Irlandia.
Saszka, czekaj. Zobacz.
O.
Zobaczymy, jak Su sto dwadzieścia dwa się sprawuje.
Adam został zestrzelony. Przykro mi bardzo, Adamie, gdzie masz Ewę? Ależ śmieszne.
Adam nie ma uczuć, Adam jest botem.
Adam jest botem. Boty! <laughs> czy, czy powiedziałeś sobie boty?
Adam jest cyborgiem.
Czemu?
Bo Adam był botem.
Czekaj, tam jeszcze jakaś jest panzer dwójka na górze stoi. No, chociaż jej się nie boję. Jest panzer dwójka, nic większego. Jadę przed siebie, atakuję, szturmuję.
Ja za tobą jestem.
Super. Czym jedziesz?
Su sto dwa dwa. Zobaczyć, co to...
Ty wiesz, że jesteś na mapie poruszającą się artylerią?
Eee, po części tak.
No nie, masz, masz taką po prostu na mapie tak wygląda, że masz taką ikonkę.
A, okej. Oj.
Oj, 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 oj. Dawaj! Strzelaj!
Eee...
Ale ich tam jest. Mamy towarzystwo w dole, wiesz o tym?
Nie, no skąd? Jakie towarzystwo?
Kaj wyżej. Jak jest z nim? Wjeżdża czy nie wjeżdża?
Na razie siedzi.
Pilnuj go tam. Pilnuj go tam. Nie mogę jakoś sensownie.
Jezu, pociski tu świszczą. Moi załoganci płaczą.
A, nie trafiłem, a taka okazja do strzału.
Wyjeżdża.
Gdzie on wyjeżdża? Schował się za skałą. Weź na niego podjedź. No, weź go tam wypuszcz stamtąd.
Nie mogę, bo mnie zatłucze.
Przestań. A, dobra, to jest N K?
Elka.
No to dobra.
Fuck, nie. Nie tak miało być.
Sekunda, ja się tak jakoś ustawię do wszelkiej obrony. Teraz tak, pytanie, tutaj jest wolna przestrzeń, tu nie mogę za bardzo pozwolić na wyjazd większy.
Ham mnie ubił.
Dobra. Ham czy nie ham, ale cię ubił, no. Żyje tam jeszcze, czy nie żyje?
Eee, nie wiem.
Żyje. Przeładunek.
Mam pociski zapalujące odłamkowo jakieś tam. Nie ogarniam.
Trafienie. I to dość mocne. Kolega mu pomóc jedzie. Jest już po nim, dobra.
Tamten L zniszczony.
Tak, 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 właśnie go zniszczyłem.
Został mi mój czołg w kamuflażu.
Za chwilę tu jeszcze będzie kolega. O, się w końcu coś dzieje. Jest ciekawie, jest ciekawie.
Okej, ściągnę na nich swoją uwagę. Znaczy na odwrót. <laughs>
Dostał.
Dostał i za chwilę pewnie wyjedzie. Uważaj, jest na prawo, na prawo idzie kolejny. Na prawo idzie kolejny. Wiesz co, od mostu. Weź od tyłu go zajedź. Od tyłu, na, jedź na lewo. Jedź na lewo i zajedź go od tyłu.
Od tyłu to jest sztuk. I w tym jest problem.
Dobra, no jesteś szybki.
A no, powiedzmy, że...
Powiedzmy, że jesteś szybki, jak tu ustawię pod... Żeby tam ewentualnie na niego się ustawić. Dobra, na ewentualnego wersję ustawię. Widzisz go? Wyjechał. Moja.
Cel nie został uszkodzony, okej.
Jedzie na mnie. Znaczy, no, jest na wprost mnie, także.
Au. On cały czas we mnie celuje. On chce mnie ubić.
Kurde, skała. Minimalnie. A z tej... Tu jest go trudno trafić, powiedzieć szczerze, to nie jest takie teraz proste.
No fajnie, że... No nie, nie mam punktów.
Coś wycofało, jakiś minimalny lag. Trafienie. Przedni pancerz najmocniejszy. Cel nie został uszkodzony? Jakim cudem? Dobra, dostał komandę. Uważaj. Ja jeszcze jestem na... On się wycofał, wiesz, potrzebuje wsparcia i... Teraz pytanie, czy ktoś mu go udzieli.
Nikt.
Co z tym drzewkiem? Nie przewrócę go, a szkoda. No, niestety. No, może naprawią, także ja myślę, że go...
Ubiłeś go? Nie, nie trafiłeś.
Nie. Jeszcze kierowca jedzie.
Taranem go.
To rodem go.
Zrobił ci coś?
Nie. No to jest w końcu K W dwa.
Też nie został uszkodzony. Przeładowuję. Gdzie walić? Gdzie ma, gdzie ma tego? Wieżyczkę?
Mogłem dolną belkę, ale okej.
Dobra. Uszkodził mi niby zawieszenie, ale dobra. Ale tam sztuk jedzie teraz. Jak mi się uda przeładować w porę, to trafienie.
Sztuka dziabnij od boku. Dlaczego tamten wyparł?
On to pewnie ma wsparcie, wiesz? Także nie chcę też... Jak to nie został uszkodzony od boku, nie został uszkodzony, no nie przesadzajmy.
Ech, dolną belkę!
Jak w bocie, jak, jak, jak w bocie.
No i tam ma skrzynię biegów.
I dawaj go! Dostał, oczywiście dostał.
Mówiłem, już go podpalił teraz.
Dzięki!
Proszę!
Dzięki, Tomasz. Uszkodzenie zawieszenia, ale przynajmniej na gąsienicy. Kolejne trafienie. I jest już po nim. Super! Super Bartek atakuje. Normalnie póki co K W jeden to legendarny pojazd. Tak było, oczywiście jest. Ty wiesz, gdzie stoisz? Poczekaj.
Wiem.
Mogę się nawet przepchnąć, patrz jak lecisz. Tak, mogę ci przepchnąć teraz tak śmiesznie. Mogę cię bądź. Puf. Bardzo dobrze. Wygląda taki ma, ma mały piesek, piesek na smyczy.
Chyba ty.
<laughs> I dobra, idziemy dalej. Fajnie też, że się schowaliśmy się kamieniem dzięki temu, że schowaliśmy się za kamieniem za bardziej za jedną z podpór mostu. Uniknęliśmy, uniknęliśmy ostrzału wrogiego. Po prostu byliśmy schowani.
Wcale nie.
Teraz spróbuję tutaj kanionem właśnie przeatakować, przyszturmować troszkę. Póki co trzech zniszczonych, naprawdę jest zacnie. Sytuacja obróciła się na moją korzyść. Ready, jak tam z tobą?
Ja? E, nie żyję? <laughs>
W ogóle już nie masz żadnego spawnu, nic za nic.
Nie, muszę te sześćdziesiąt zamienić sobie na te dwadzieścia sześć. Wtedy będę miał przynajmniej jakąś szansę.
No zapewne coś by tam trzeba było zrobić.
W ogóle te sześćdziesiąt jest do kitu.
Spójrz na, na pracę zawieszenia. Czekaj, czekaj. Spójrz na pracę zawieszenia. No jest miód malina, naprawdę.
No.
Pod tym względem. Zawieszenie pracuje genialnie. Wiem też, że w Wocie teraz poprawili jakieś tam modele H D, zrobili nowych czołgów, także.
Tak, aż chyba nawet osiem czołgów.
Ale powiem ci, że ładnie wygląda to.
Naprawdę wyglądają, no nie muszę kłamać, wyglądają dobrze. Wiesz, wiesz o tym, wiesz o tym. Teraz tak, nas zostało bardzo niewielu. Dosłownie kilku. Natomiast drużyna przeciwna jest yy, mocna. Bardzo mocna. Jak się potoczy dalej, zobaczymy za chwileczkę. Tomek, czemu jest tak cicho jesteś?
E? No nic, no czekam.
Nic nie mówisz, nic komentujesz.
Czekam na, na, na koniec bitwy.
Normalnie, ja wiem, że jest facetem, że jest jednofunkcyjny, jednak kobiety wielofunkcyjny.
Tak.
Dobra, no K W do mistrzów prędkości nie należy. T K również miało na korbkę, wierzę, czy, czy już nie?
Należy. Eee, z tego co pamiętam miał elektryczne już.
No, w końcu.
Spalinowe. Na węgiel.
Jakiś postęp. Dobra. Robimy szybkiego luka w górę. Szybki luk w górę. Nic nie stoi, nic nie stoi. No to jedziemy. Troszkę w prawo, troszkę w lewo. I kolega jest... O, tam. Oni A zajmują. O, cholerka. A ja ich stąd nie zdejmę chyba. No niech to. Coś strzela do mnie, nie wiem skąd. Zostałem ja, dwie piętnastki i Katalina. Miodzio.
Zrób coś z tym.
Staram się. Ale demonem szybkości K W jeden nie jest.
Jest.
Tak?
Pewnie.
<laughs> Dawaj. Wiwatuj mu. Woohoo!
Uuu.
Go, go!
Power Rangers.
Power Rangers Ninja Storm. Go, go, jedziemy w przód. Zajmuj strefę. Yeah, yeah.
Jak myślisz, jak będzie bardzo widoczny T dwadzieścia sześć w kratę pomarańczowo-czerwoną? <laughs>
Czy ty masz jakiś kompleks, żeby cię wszyscy musieli widzieć?
Tak. Oczywiście.
Teraz postąpię bardzo irracjonalnie. O, shit. Zrobię manewr z wota.
O Boże, nie mów tego.
Pojawi się przodem. Czy coś tu jeszcze jedzie? Tak, tam jeszcze jedzie od przodu jakiś gościu. Sturmgeschütz!
No niestety, Tomaszu, coś się zostało jeszcze?
Szyld Nie.
To słabo, bo ja jeszcze mam B T siedem.
Cieszy mnie to.
Mnie również i zamierzam go użyć.
Niestety mi, mi nic, nic nie zostało.
O, to przykre. Ale nie przejmuj się, dobra, przynajmniej dla A.
No wiem.
A ich trochę długo przeżyło niestety. Tam stoi... Kuźwa, tygrys! Dobra.
Hmm.
A, samo pomogłem.
W czym? Good job.
Dwóch pod rząd.
To ja tak trzech wcześniej roz-, rozpieprzyłem.
Uhuhuhu. A, to już tak miałem fajnie. Uuu. Juhu. Trafiłem mu w ammo. Ammo, ammo. O! Dobra. Tam sztuk jedzie. Ależ on się nie boi. Oni się panicznie wszyscy mnie boją.
Panzer cztery C trafił mnie w magazyn amunicji.
<laughs>
Rozumiesz?
Znowu zniszczyłem.
Nie gram. Idę, idę zjeść obiad.
<laughs>
siedemdziesiątka piątka krótka i zniszczyła mi magazyn amunicji.
Driver. Uszkodził mi gąsienicę. <laughs> Jego też podpaliłem. <laughs> Jaka radość z życia! <laughs>
A Z W?
Cztery! Cztery jednostki zniszczone w ciągu dosłownie minuty jeden czołgu. <laughs> Aż się chce grać.
Dobra, idę zjeść obiad, Z W.
Polaga skacze smacznego. Radio F T.
<laughs> Jedziemy dalej poprzez las. Jedziemy dalej poprzez las. A stokrotka zwiedza nas. I przed nami, przed nami, przed nami, co będzie przed nami? Nie wiadomo, co będzie przed nami. To jest tajemnica. I czy będzie piąty, zaraz się okaże. Tadam! Param, pam, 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 param, pam, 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 param, pam, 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 param, pam, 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 pam. Mamy szóstego, mamy szóstego.